Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem pięćset lat kłamstw, tajne skarbce pod Watykanem otwarte po pięćset latach i zawierają prze-, przerażające odkrycie. Kłamstwa kończą się tutaj. Materiał dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Media Gri, niezależny wydawca, jest teraz dostępny na Telegramie pod adresem. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Tajny skarbiec Watykanu zamknięty przez pięćset lat został otwarty, a przerażające prawdy w środku niszczą wszystko, co myślałeś, że wiesz. Starożytne relikwie, zatajone pisma i wybuchowe odkrycia ujawniają najciemniejsze sekrety Kościoła. Kłamstwa kończą się tutaj. Skarbiec Watykanu odkryty po pięćset latach i zmienia wszystko. Przez stulecia Watykan był synonimem władzy, tajemnicy i kontroli. Ukryta za jego nieprzeniknionymi murami leży, leży twierdza wiedzy, artefaktów i prawd tak potężnych, że były pogrzebane pod warstwami kamienia i ciszy przez y, pół tysiąclecia. Ale teraz po pięciuset latach jedno z najbardziej tajemniczych skarbców zostało otwarte, a to, co znaleziono w środku, to nic innego jak objawienie zdolne wstrząsnąć samymi fundamentami historii, religii i ludzkości. To nie, to nie jest tylko kolejny historyczny przypis, to monumentalny, wstrząsający moment, który przepisze wszystko, co myśleliśmy, że wiemy o przeszłości. Watykan nie tylko trzymał tajemnice, trzymał prawdy, które przeraziłyby świat. Przełom de Walut, odkrycie, które y, długo zaprzeczano. Po wiekach skrywanej tajemnicy Watykan w końcu ustąpił ogromnej presji ze strony uczonych, historyków i rządów domagających się dostępu do jego ukrywanych skarbców. Scena była surrealistyczna. Badacze schodzili w słabo oświetlone głębiny najbardziej tajnej instytucji na świecie, otoczeni aurą zło, złożubności. W chwili, gdy drzwi skarbca skrzypnęły, zespół nie był przygotowany na to, co ich czekało. To, co odkryli, to nie, to nie tylko starożytny pergamin i zakurzone relikwie. Odkryli puszkę Pandory pełną przerażających prawd i ukrytych planów, skrupulatnie zakopanych, aby chronić władzę Kościoła. Dlaczego te sekrety były zamknięte? Ponieważ ich ujawnienie grozi zniszczeniem narracji, które Watykan chronił przez stulecia.
Odkryte, odkrywanie ukrytego, bezcenne skarby o, o niszczycielskich konsekwencjach. Odkrycia w skarbcu są niczym innym jak wybuchowe, starożytne pisma, bezcenne artefakty i dawno zagubione skarby zostały znalezione w nienaruszonym stanie, każde z historią, która wstrząsa rdzeniem ustalonej historii. Zanurzmy się w najbardziej mrożących krew w żyłach objawieniach. jeden. Listy heretyckie Galileusza. Skandal na skalę kosmiczną. Po pierwsze odkryli listy Galileusza Galilei, pisane podczas jego procesu o herezję w siedemnastym wieku. Te dokumenty nie są tylko historycznymi ciekawostkami, są druzgocącymi dowodami, raczej dowodem wojny Kościoła z nauką. Listy Galileusza ujawniają jego desperackie próby pogodzenia przełomowych odkryć z opresyjnymi dogmatami tamtych czasów. Kościół nie tylko go uciszał, próbował stłumić rewolucję w myśleniu. Listy te obnażają systematyczne tłumienie prawdy i, przez przera- i są przerażającym przypomnieniem, że żelazna władza Watykanu sięg- sięgała daleko poza wiarę. Chciał on kontrolować samą wiedzę. Poprzednie materiały. Kry, dwa. Kryjówka Michała Archanioła, geniusz na wygnaniu w strachu. Pod kaplicami Medyceuszy badacze natknęli się na ukryte pomieszczenie, które prawdopodobnie było używane przez Archanioła Michała jako sanktuarium. Ściany były pokryte szkicami, niedokończonymi arcydziełami, które mówią o geniuszu w chaosie, ale to nie było schronienie zrodzone z inspiracji, to było kryjówka zrodzona z terroru. Michał Ar- Anioł ucie- uciekł przed gniewem rodziny Med- Medyceuszy i kościoła, jednak Michała Anioła, nie Archanioła. Jego sprzeciw wobec autorytetu jest wyryty w kamieniu kry- kryjówki, niepokojącym świadectwie tego, co nawet najgenialniejsze umysły nie były bezpieczne przed zasięgiem Watykanu. Zaginięcie y, dzieła Rafaela, sztuka ukrywająca sub, subwersję, czyli punkt trzeci. Dwa nigdy wcześniej niewidzialne obrazy Rafaela zostały odnalezione w skarbcu. Ich istnienie zostało wcześniej wymazane z historii. Te dzieła sztuki nie są tylko wizualne, oszałamiające, są też wywrotowe. Pociągnięcia pędzla Rafaela kryją zakodowane wiadomości kwestionujące polityczną i duchową Korupcję jego czasów. Kościół zakopał te obrazy, ponieważ obawiano się ich mocy inspirowania buntu przeciwko ich autorytetowi. To coś więcej niż dzieła sztuki. To akty nieposłuszeństwa, które Watykan próbował wymazać. cztery. Nekropolia watykańska. Odkryte mroczne początki chrześcijaństwa. Pod uświęconymi salami Bazyliki Świętego Piotra znajduje się nekropolia watykańska, podziemne miejsce pochówku starsze niż samo chrześcijaństwo. Otwarcie krypty ujawniło przerażające nowe spostrzeżenia na temat wczesnych praktyk chrześcijańskich, które nie są zgod-, zgod-, zgodnie z wysterylizowaną wersją, którą Kościół od dawna rozpowszechnia. Wśród makabrycznych odkryć znalazły się fabry-, fragmenty kości, które uważano za należące do samego świętego Piotra. Te relikwie, jeśli autentyczne, potwierdziłyby związek wczesnego Kościoła z jego apostolskim założycielem, ale ujawniają również niepokojące praktyki pochówku, które przeczą narracji o czystej i niezłomnej wierze. Starannie opracowana historia Watykanu zaczyna się rozpadać. pięć. Kodeks Watykański, ukryte adnotacje Biblii i jedną z najstarszych i najpełniejszych wersji Biblii. Kodeks Vaticanus również została wyciągnięta z cienia. To nie tylko relikwia religijna, to beczka prochu. Naukowcy odkryli adnotacje i zmiany w jej starożytnym tekście, które podważają długo utrzymywane doktryny teologiczne. Co jeszcze z-, z-, zna-, zostało zredagowane, po-, pominięte i przepisane, aby pasowało do planu Kościoła. To nie, popro-, to nie jest po prostu książka, to pole bitwy prawdy i manipulacji. sześć. Zakazany geniusz Leonarda da Vinci. Wśród y, odkrytych skarbów znajdował się Kodeks Watykański Urbas tysiąc dwieście siedemdziesiąt Leonarda da Vinci, zbiór pism i szkiców tak przełomowych, że były ukryte przez stulecia. Te strony ujawniają wizjonerskie kon-, koncepcje Leonarda dotyczące lotu, a, anatomii i technologii, które wyprzedzały jego czasy o całe stulecia. Dlaczego zostali pochowani? Ponieważ Kościół nie mógł ryzykować, że świat dowie się o geniuszu Da Vinciego, który, y, kłócił się z jego średniowiecznym światopoglądem. Genialność Leonarda groziła obnażeniem in-, inter-, intelektualnej stra-, stagnacji Kościoła, a, y, a oni robili wszystko, co w ich mocy, aby ją stłumić. siedem. Astronomiczna obsesja Watykanu, kosmiczne tuszowanie.
Jak na instytuc- instytucję oskarżoną o tłumienie nauki, ironią jest, że Watykan od stuleci ma teleskop i obserwatorium. Dokumenty odkryte w skarbcu szczegółowo opisują tajne badania Kościoła nad kosmosem. Dla, dlaczego to było ukrywane? Ponieważ ujawnia ich uznanie wszechświata o wiele bardziej zło, złożonego niż dopuszczają ich doktryny. Teraz to chyba wiele rzeczy o, o, określił teleskop Jamesa Webba. To oczywiście zupełnie inaczej wygląda niż oni myśleli. To wtedy wiele rzeczy podobnie mogło być, chociaż nie aż tak bardziej zaawansowane. Nie było to zwykle zainteresowanie gwiazdami, była ta, to despo, desperacka próba pogodzenia ich nauki z niezaprzeczalnymi prawami, prawdami kosmosu. osiem. Cień drugiej wojny światowej, dyplomatyczne zdrady papieża Piusa dwunastego. Wśród najbardziej obciążających odkryć znalazły się tajne listy dyplomatyczne papieża Piusa dwunastego z czasów drugiej wojny światowej. Dokumenty te ujawniają, że Kościół balansuje na granicy przetrwania i współudziału, podczas gdy miliony cierpiały. Priorytetem Watykanu było zachowanie swojej władzy. Te rewelacje rzucają mroczny cień na autorytet moralny Kościoła. Listy są surowym przypomnieniem, że nawet w najciemniejszych godzinach ludzkość, ludzkości głównym zmartwieniem Watykanu był on sam. Wiele rzeczy ukrywali, to mnie już nie dziwi. Zresztą nie tylko oni. dziewięć. Artefakty, które podważają wszystko. W skarbcu znajdo- z, nie znajdowały się wyłącznie pista- pisma i listy. Znajdowały się tam również fizyczne artefakty, których nie sposób wyjaśnić. jeden. Mumie na dwa tysiące lat przed naszą erą łączą Watykan ze starożytnym Egiptem w sposób, którego sobie nie wyobrażaliśmy. dwa. Całun turyński, który pozostaje owiany tajemnicą, czy jest to płótno grobowe Chrystusa, czy też misterny żart, czy obelisk na placu Świętego Piotra. Pamiątka ze starożytnego Egiptu budzi pytania o fascynację Kościoła symbolami pogańskimi. Każdy artefakt jest częścią układanki, którą Watykan starał się utrzymać w stanie niekompletnym. Razem tworzą obraz Kościoła o wiele bardziej złożonego i, o wie- i wiele bardziej złowrogiego niż nam mówiono. Dlaczego te sekrety nie zostały y, ukryte. Te zostały ukryte, a nie. Dobra. Pytanie, które wszyscy zada- zadają, brzmi: dlaczego? Dlaczego Watykan przez wieki ukrywał te prawdy? Odpowiedź jest przerażająco jasna. Kontrola, potęga Watykanu zawsze opierała się na jego zdolności do dyktowania narracji. Te y, odkrycia zagrażają tej kontroli, ujawniając słabości Kościoła, hipokryzję i ludzkie słabości. Otwarcie skarbca nie jest tylko monumentem historycznej ciekawości, to rozrachunek, wniosek, świat nigdy nie będzie taki sam. Tajemnice odkryte w skarbcu Watykanu są czymś więcej niż tylko fascynujące, są druzgocące, ujawniają Kościół, który manipulował historią, tłumił wiedzę i gromadził skarby w swoim nieustępliwym dążeniu do władzy. Ale teraz prawda wyszła na jaw i nie ma już odwrotu. Co jeszcze kryje się za murami Watykanu i jakie jeszcze inne przerażające rewelacje nas czekają? Świat patrzy, a watykański, y, trwający od wieków y, u, uścisk prawdy w końcu zostaje uwolniony. Historii nie piszą zwycięzcy, piszą ją ci, którzy są na, na tyle odważni, by ją odkryć. Witamy w nowym rozdziale. I tu jest chyba wszystko omówione. To ją w wersji English speaking. To jakiś, nie wiem, trudno mi powiedzieć. Nie wiem, czy to YouTube, czy nie YouTube. To akurat się ten materiał nadaje na YouTube. To by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Żegnam się i do zo.